Denis to dobry, sztywny chłopak. Wiem, widziałem jego zdjęcia z OnlyFans na wykopie, a w związku z tym, że białe majteczki trochę prześwitywały, no to muszę tutaj się zgodzić z opinią Czarnego Orła, że to sztywny chłopaczek. Mały, ale dokuczliwy. O tak.
Zważył
Ej, ale ogólnie tutaj Magda wydaje się, że wie, w jakie tematy uderzać, żeby gdzieś w tych frikach na dłużej zostać, nie? I żeby rozpromować swoją osobę. Bo jednak potrafi powiedzieć coś, po czym po konferencji jest głośno, że nawet my na streamie o tym gadamy. No i właśnie po tym, jak Denis to wrzucił, to mówię, kurde, jednak ta Magda przyfarmazoniła, ale ona mega mądrze mu odpowiedziała, bo tutaj jest, że ona jakieś filmiki, że mam pytanie, zatańczyłbyś z taką policjantką na TikTok?
Ex.
Ciekawe, co odpisał. Madziu, Madziu, lubiłem cię jak dobrą koleżankę, a ty dla zasięgów postanowiłaś pochwalić się kontaktem ze mną? Aż tak marnie ci idzie w życiu? Każdy z nas wie, że jesteś łatwa i krótka rozmowa z tobą wystarczy, byś już się rozbierała i śmiesz twierdzić, że ty mnie zbywałaś wiadomościami? Chyba w drugą stronę, co? Pamiętasz wiadomości Instagrama i głosówki naszą rozmowę na programie? Ale tam dłuższe było, kurwa, dawaj.
Jak prosiłaś, bym zrobił z tobą sesję na OF? Pamiętasz jeszcze, jak chciałaś kontakt do pewnego pana, który dobrze płaci za nocki?
To jest mocne, nie? Że pamiętasz, chciałaś kontakt do pewnego pana, który dobrze płaci za nocki. Więc on praktycznie tą wiadomością to robi z byłej Boxdela, z którą Boxdel był 8 lat, no prostytutkę, nie? No bo to tak brzmi. Pamiętasz jeszcze, jak chciałaś kontakt do pewnego pana, który dobrze płaci za nocki? Ciekawe w ogóle, skąd Denis ma kontakty <laughs> do takich panów. To jest też ciekawe.
A może przypomnieć ci jeszcze, jak zapraszałaś mnie do Warszawy? Dlaczego udajesz porządną kobietę, a jesteś zwykłym szonem, który za zasięgi klęknie? Nie prowokuj mnie, bo zdradzę twoje najskrytsze tajemnice. O co prosiłaś i to, co robiłaś za granicą, bo tam zrobiłaś dobre pieniądze, a w jaki sposób? Już niedługo.
No właśnie, i on tutaj mówi, że nie prowokuj mnie, a Magda ostro z nim pocisnęła. Zaraz obejrzymy sobie film Magdy. Więc czy Denis dotrzyma tutaj słowa i powie takie rzeczy, czy jednak za dużo przebywał ze sprzedawcą dywanów i jednak rzuca farmazony. I teraz przechodzimy do tego oświadczenia Magdy. O, to jest chyba całe, tak?
Cześć, Madzia Angel z tej strony. Na wstępie chciałbym podziękować mojej rodzinie, bliskim przyjaciołom.
Na początku chciałem podziękować rodzinie i moim przyjaciołom, jesteście wielcy.
A co do ciebie, Denis, umoralniasz innych. Mówisz, że to koledzy Michała zmusili.
Ja jako twój bardzo dobry kolega i tak dalej, chciałbym się wypowiedzieć na temat tego, co się dzieje w internecie. Chuj mordo, rozumiesz? Ja będę zawsze za tobą, nie jestem kurwa chorągiewa jak typu Ferrari i tak dalej, a ja tylko chodzę i cię kurwa bronię, mordo, nie?
A jakim ty jesteś kolegą? Uważasz, że to były koleżeńskie wiadomości?
Ej, no super, czyli jeszcze większy progres niż był. Ja trenuję MMA w Skra, a boks w Zone Fitness. Oj tak, jak ci idzie w parterze? Całkiem, całkiem, wiadomo, że dużo jeszcze przede mną. Sprawdzimy, jak przyjadę do Wawy. Uśmieszek i... <laughs> Kurwa, byłem w solarium i się spaliłem. Ja pierdolę. Kurwa, byłem w solarium i się spaliłem. Ja pierdolę, jaka bajera, ile on ma lat? Ja bym chciał całość poczytać. Kurwa, byłem w solarium i się spaliłem. Jezu, że ktoś jeszcze do solarium chodzi. Chyba się jej nic nie stanie. Lubię próbować nowych rzeczy. To kiedy sparring? Ja mam sparring w sobotę, a ja tylko z tobą. To bijemy się? Haha, nie boisz się? Troszkę. Będę wawił, odezwę się na pewno. No, obejrzałbym taki sparring w kisielu tych dwóch OnlyFansiar. Zapraszam serdecznie na trening. Jeden na jednego. Nie potrzebuję pomocników. Jesteś tego pewna? Tylko żebyś sama była bez trenerów, zrobię z tobą porządek. <laughs> Haha, mówisz? Nie wiem, czy ze mną się da. Myślę, że lepszego kandydata nie będzie nigdy. No i faktycznie pisał to w listopadzie, czyli całkiem niedawno, bo praktycznie 2 tygodnie po tych wiadomościach już tam wielki przyjaciel z Boxdelem. Masz zupełnie inną buźkę niż te wszystkie dziewczyny i dużo tym zyskujesz na pewno. Lepiej rzucasz się w oczy. Szkoda marnować potencjał. To bardzo miłe, dziękuję. Czytam 4 umowy. Don Miguel Ruiz. <laughs> Tutaj powinien Denis odpisać: 4 umowy i masz 4 walki w prime? <laughs> Co ogólnie robisz na co dzień? Jak ten OnlyFans twój dobrze idzie? On może chciał po prostu porad, nie? Jak prowadzić OnlyFansa. <laughs> Co to jest? A mogę mieć pytanie? Właśnie zadałeś. <laughs> Płaczę. To straciłem pytanie. Nie no, no to jest takie gimnazjalne, nie? W gimnazjum takie było. Nie no, haha, słucham. W związku z Michałem? Oczywiście, odpowiedz dla mnie tylko. <laughs> No. <laughs> Ale to chyba nie muszę tego mówić, ale wolę byś wiedziała. Jestem ciekawy, co on za pytanie zadał. No przy twoim wzroście i figurze to na pewno na modelkę. Śmiało, elegancka i klasa sama w sobie. Dziękuję, no w szpilkach z 1,80 m lekko będzie. O kurde, wysoka. Dobrze, że niski nie jestem. I zdjęcie <laughs> wysłał, ja pierdolę. Wczoraj mierzony byłem.
Ocencie sami, widzowie. Co do głosówki. Tak, wysłałam ci jedną głosówkę. Mega spicy wiadomość.
O Boże, mam tak zabiegany tydzień w ogóle, <laughs> strasznie zabiegany. Byłam na treningu, wróciłam szybko do domu, tam jakieś materiały porobić i teraz jadę do kliniki, bo zajmuję się social mediami, ponagrywać jakieś tam rzeczy i porobić im content. Więc ja jestem w ciągłym biegu. No ale chyba mam nadzieję, nic się nie zmieniło, jeżeli się zmieniło, to mam nadzieję, że na lepsze.
Masz rację, pamiętam nasze spotkanie na bandzie, rozmawialiśmy. Zaproponowałam ci wtedy collab. Stwierdziłam, że oni muszą się wspierać i może wtedy pierwszy raz na swoich zdjęciach pokazałabym ci 60. zasada Denisa Załęckiego. Charakternie poklepuj po pleckach swoich ziomków i jednocześnie pisz do jego byłych.
I to jest moje zdanie. Powinieneś od tych kurew odbić i robić swoje, mordo. Bo jesteś dobrym gościem, kurwa, i powinieneś iść po górze, nie cofać się do tych kurew.
Policjantka. Nie wiem, czy pamiętasz, ale byłeś, to nadal jesteś memem na TikToku. Także był to test na prawilność. Nie zdałeś. Denisku, jeżeli jesteś tak charakterny w łóżku, jak podczas swoich ostatnich walk, to dobrze, że do niczego między nami nie doszło.
Ja pierdolę. Ej, nie spodziewałem się, że Magda wyjaśni Denisa. Wyśmieje go. To jest strasznie śmieszne. I wiecie, gdyby on nie dał na przykład tego pierwszego oświadczenia, takiego agresywnego w jej kierunku, no to by mogli ułożyć z Boxdelem narrację, że no on pisał, bo chciał sprawdzić, czy Magda, czy na przykład jeszcze coś tam, wiecie, czuje do Boxdela, mogli jakieś farmazony, bo tam ta ekipa wymyśla bardzo ciekawe historie, chociażby historyjka z walką moją z Boxdelem na jakiejś gali KSI, więc tam na potrzeby to się można wykminić przeróżne rzeczy. No ale teraz to już nie będzie można takiej narracji dać, więc co oni wymyślą, nie mam pojęcia. W ogóle Denis uważam, że jest największym przegrywem poprzedniego roku. Założył OnlyFansa, pewnie większość z was nie widziała. W prześwitujących gaciach było mu widać przyrodzenie. Ja nie będę mówił, jakie to tam, czy to warte było pokazywania, czy nie warte, bo myślę, że każdy, kto widział, to jakąś opinię ma. Więc później ułożył narrację, Typ, że to koledzy, że coś tam, że się, nie, że koledzy stali za aparatem i że dlatego taki tam był, że dlatego był sztywnym gitem, ale że po prostu się z kimś tam założył, a że jest charakterny i opowiedział, że jak przegra zakład, to założy OnlyFansa, to założył. No ale to jeżeli przegrałeś zakład i miałeś założyć OnlyFansa, to było założyć OnlyFansa i pokazać, nie wiem, tam mięśnie, zdjęcie siłowni i też byś miał zaliczony zakład, że obiecałeś, założyłeś. Natomiast ty pokazywałeś, kurwa, w gaciach się, że ci fujara się odznaczała, nie? I ty coś gadasz o byciu charakternym. Prawda jest taka, że ja wiem, co wy chcieliście w bandzie. Chcieliście założyć agencję OnlyFans. Chłopaki ci obiecali wielkie pieniądze, Ferrari z Boxdelem, że agencja OnlyFans to będą ogromny, ogromny hajs. I cię wystawili jako pierwszy strzał. Wyszedłeś na pośmiewisko, banda się rozpadła, więc musiałeś jakoś ratować wizerunek. No ale się średnio udało, nie? Więc ja uważam, że Denis bardzo skrzywdzony. Bardzo. I on na nic nie może złożyć. Nie może powiedzieć, że miał, nie wiem, ciężkie dzieciństwo, że się wychowywał bez ojca, bo na przykład porównując Denisa z jego ojcem, ja wiecie, ja nie wiem, czym się jego ojciec zajmował poza internetem, ja oceniam kreację internetową. To jego ojciec naprawdę w internecie jest szanowany przez to, jak wypada na programach i na swoich walkach i tak dalej, jak się wypowiada. A Denis, kurwa, nie wiadomo, jak to się w ogóle wydarzyło. To jest jakby zaprzeczenie powiedzenia, że jabłko pada niedaleko od jabłoni. Bo tutaj to chyba kurwa strasznie wiało i wypierdoliło to jabłko na drugą półkulę, się wydaje. Bardzo to jest dziwne i smutne też, bo Denis sobie nie zdaje sprawy z tego, ale on prowadzi tą karierę no tragicznie. Ja też mam pewne teorie, czemu on teraz znowu tak dołącza do Boxdela. Bo nie wiem, czy właśnie widzicie, często widzowie mają tak, że pamiętają tylko jeden ostatni program. A ja pamiętam, co gadał, gdy był wzburzony Denis do Natana. Tam w pewnym momencie nawiązał do czegoś, nie? I wydaje mi się, że mówił wtedy w kierunku Boxdela bardziej nawiązując. Ludzie o tym zapomnieli, bo tam było w wiązance jakieś to bardziej puszczone. Ale sytuacja jest taka, że Denis miał obiecane no bardzo dobre umowy z federacją. Przecież on tam mówił, że milion za walkę i że jeszcze chyba w grudniu ma zawalczyć. Gdzieś tam w wywiadach gadał. A nagle się okazało, że się trochę pozmieniały pionki na szachownicy i z tego kontraktu. No bo stawki poszły w dół i też no takich osobistości się ostatnio nie daje, nie? Przynajmniej na ostatniej gali nie było, bo gala była grzeczniejsza. A kręcenie się teraz przy Boxdelu, no to Denis być może liczy, ja nie wiem, tak sobie spekuluję, być może sobie liczy, że dzięki temu ta umowa będzie respektowana. Bo to, jak Denis wchodził w tyłek Boxdelowi ostatnio na streamie, jak mówił, że kurde, odbij od wszystkich, tak jakby chciał tego Boxdela tylko dla siebie, nie? <laughs> Się wydawało. Dziwne to jest. Bardzo to jest dziwne. A ze strony Boxdela uważam, że to ciekawy ruch. Otoczyć się dzbanami. Bo jak się otoczysz takimi totalnymi dzbanami, to już się takim wielkim dzbanem nie wydajesz. Zobaczcie, na przykład ostatnio Boxdel zrobił streama z Zonym. Zonego cisnęli, jebali go, a Boxdel założył okulary, uśmiechał się pod nosem i wiecie, nagle nikt nie ciśnie Boxdela, tylko Zony jest rzucony pod pociąg. Teraz Denis będzie jebany. I Boxdel na przykładzie tych chłopaków w ostatnich dniach wychodzi na mało kontrowersyjnego. Więc tam to jest naprawdę ciekawa, ciekawa partia szachów rozgrywana. Dobrze, panie Boxdel, dobrze. Jakby tutaj jakieś dostaję wiadomości od Boxdela, że to broń Boże, to nie był pomysł chłopaków, żeby Denis zakładał OnlyFansa. Wychodzi, że Denis sam wpadł na taki pomysł. Natomiast sceptycznie podchodzę do tej wypowiedzi, jakby pewnie cię dziwi, czemu nie wierzę ci na słowo, to tłumaczę. Proponowaliście i ty, i Ferrari, nawet mi, założenie agencji OnlyFans. Wiem, że jedną z działalności bandy miała być agencja OnlyFans. I dziwnym trafem nagle jeden z członków zakłada OnlyFansa. Więc wydaje mi się, że to szło w tym kierunku. Natomiast jeżeli nie, jeżeli Denis sam z siebie postanowił bez żadnego planu po prostu wywalić kutasa we wzwodzie, w gaciach białych, w wannie, <laughs> no to w takim razie jest jeszcze głupszy niż myślałem. Ale no jest to prawdopodobne, no jest. Mimo że banda to nie są ogólnie ostre kredki, nie ma tam temperówki raczej, to mimo wszystko, no Denisa bym nie typował jako najostrzejszą, nawet w tym piórniku. Kto tam jest najostrzejszą? Właśnie, ciężko w ogóle powiedzieć. Jeżeli miałbym typować, który z członków jest taki najbardziej ogarnięty, jeszcze na przykład 2 miesiące temu powiedziałbym, że Boxdel, ale na przykład po tych ostatnich akcjach, nawet tym, że go Szeliga wyjaśnił, to nie wiem. Zonego nie znam w sumie. No bo wiecie, to tam na ostatnim streamie, co wam pokazywałem, że Boxdel powiedział, że dlatego tak nazwał żonę Szeligi, bo zobaczył jej wypowiedź, że ona się śmieje z męża. A ta żona pokazała, że ej, ale ta wypowiedź była kilka tygodni po tym, jak ty się wypowiedziałeś. Ja to sprawdziłem i faktycznie. Więc jeżeli takie błędy Boxdel popełnia, to już to nie wiem. Może Zony jest najbardziej tam kumaty. No bo Zony się po prostu zakochał, nie? Też tam średnie robi decyzje i te skrzynki chyba tam ma ostro na koncie. Ale tak jak mówię, nie znam Zonego. Być może jest najgłupszy z całej ekipy. Wydawał mi się Ferrari, bo dużo osób mi mówiło, że Ferrari tylko udaje dzbaniaka, ale że jest inteligentny. Ale kurwa, że spośród wszystkich możliwości on zaczął gadać, że no chciał się ze mną spotkać, bo chciał walkę zorganizować Boxdel bez jednej ręki i nawet nie powiedział o tym Boxdelowi, mimo że go miał obok siebie w tamtym okresie. To też tak trochę Ferrari straci w moich oczach. Chyba lepiej już by było, jakby powiedzieli, że no chuj, chcieliśmy cię zlurować. No jakby rozumiem wszystko, no ale czemu nie powiedział Boxdelowi o tym, że miał pomysł takiej walki? Tłumaczył się, że no bo ja byłem pewny, że Boxdel się zgodzi. No ale to kurwa było. Ej, słuchaj, w ogóle mam taki pomysł. Napiszę do Wardęgi. Przecież widywali się wtedy, nie? Takie to jest turbo dziwne. Mówicie, że Zony też tępy? No ciężko, ciężkie pytanie się wylosowało. Ech, mógłbym skorzystać z okazji i zapytać, Czy będzie ta banda, czy nie będzie po tych ostatnich doniesieniach Magdy, że Denis zarywał? Bo na przykład to jest ważne, bo ludzie mówią, że ale wiecie, oni się już dawno rozstali. Jeżeli Denis się kreuje na charakternego, to mimo wszystko, jeżeli ma dobry kontakt z Boxdelem, no to raczej powinien wiedzieć, że takich rzeczy się kurwa nie robi, nie? Jest to kurwa dziwne. <laughs> Nie wiem, jak oni z tego wybrną, jak Denis się będzie tłumaczył. Ale podejrzewam, że zakrzyczą. Ale to jest taka dziwna sytuacja, bo tak, jak nie udobruchają jakoś Magdy, to Boxdel nie będzie chciał wchodzić z Magdą w jakieś wojny. Totalnie nie. Więc Denis jest tutaj na przegranej pozycji. Wydaje mi się, że Boxdela z Denisem łączyła relacja czysto biznesowa. Nie, no pewnie się pogodzą. Nie wiem, powiem wam, ten internet jest niesamowity. Znaczy na pewno trzeba przyznać jedno, że, bo tak pocisnęliśmy po tym Denisie. Denis na pewno dostarcza dużo humorku, bo no jest cholernie pocieszny Denis, nie? Załęcki. Bo rzadko z którego Freak Fightera można się aż tak pośmiać, bo on, wiecie, tak się bardzo sadzi, później są śmieszne przeróbki. No moja ulubiona to jest z tymi ministrantami. Nie wiem, czy to znajdę. Pewnie będzie na TikToku. Dobra, jest chyba, tak.
Ale co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało?
Co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało?
Powiedz mi tylko, co się stało, bo ja nie wiem.
Ja też nie wiem, co się stało.
Jest taka grupa, ministranci, bo ja jestem ogólnie ministrantem i ktoś wysłał na tą grupę lubię dupę i zobaczyło to 10 osób, w tym ksiądz i napisał chłopcy kultury trochę.
Ej, mogę, czekaj.
Nie.
Czekaj, napisz na tej grupie, że przepraszam, zabrali mi telefon, ale nie płacz.
Teraz mam
Nie, Karol, będzie dobrze. Powie, że ktoś ci zabrał telefon.
Karol, napisz na tej grupie, że przepraszam, kolega mi zabrał telefon.
To jest jakieś wyjście z sytuacji, że mógłby powiedzieć Boxdelowi, że na przykład Ferrari mu zabrał telefon, albo Szachta i że to oni pisali do Magdy. <laughs> Jest jakieś wyjście. Jestem ciekawy, co oni ułożą. A może się dogadają z Magdą i wszyscy powiedzą, że to była ustawka. Szachy 5D od listopada rozgrywane. <laughs> Nie wiadomo. Czekajcie, może jest na wykopie, to pokażę wam. Tylko że pewnie Denis mnie wtedy policzy z $5. A może wpiszę Denis OnlyFans. O Jezu, jest. Czekajcie, jakoś to trzeba zostawić. Chociaż nie ma Denisa. Ja pierdolę. Ale oni go wpierdoli na minę, nie? Te chłopaki z bandy go wpierdolili na taką minę, co nie mógł z kimś pogadać. Ej, oni mi mówią, że to będzie mega biznes, że będziemy dużo zarabiali. Jezus. Nie wiem, czy to można pokazać, czy się bana za to nie dostaje. No niby tam na tym zdjęciu akurat to prześwituje mu miednica, ale tam to co ważne to jest chyba zakryte. Chyba nie będę pokazywał.
Chłopcy kultury trochę.